Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie szczaw do słoików na zimową zupę szczawiową. Mam tutaj 800 gram szczawiu nazrywanego z ogonkami. Teraz będziemy się pozbywać tych ogonków, czyli musimy, tak jak Wam kiedyś już pokazywałam, trzymamy za blaszkę i pociągamy ogonek. W ten sposób bardzo łatwo się pozbywamy twardych ogonków, a mamy tylko mięciutki szczaw. Tak w ten sposób zrobię sobie cały, przygotuję nasz szczaw do zupki, a później będziemy w następnym etapie kroić na drobne kawałki. Jak widzicie, mój szczaw jest czyściutki. Myłam go prawie każdy listek z osobna. Płukałam go 3 razy, żeby pozbyć się ślimaczków i piasku, to by nam nic nie strzelało pod zębem, jak będziemy jeść pyszną naszą zupkę. Szczaw już jest obrany z ogonków i teraz zaczniemy go kroić. W międzyczasie zważyłam sobie, ile zostało naszych listków. Mam tutaj 500 gram. I teraz robię sobie taki rulonik. I drobno kroję. Tak sobie wszystko przygotujemy. Na razie to odłożę, to sobie już wrzucę. Szczaw już mam pokrojony, mam sól i teraz na te 500 gram szczawiu dajemy 2 łyżeczki soli.
Teraz sobie to wszystko wymieszamy i odstawimy na około 2 godziny, żeby szczaw puścił sok i zmiękł. Tak przygotowany szczaw możemy sobie teraz talerzem docisnąć i tak jak mówiłam, odstawiamy tak na 2 godziny, może być nawet do 4 godzin. Moi drodzy, nasz szczaw był przykryty tak 2,5 godziny dokładnie. Ładnie zmiękł, wytrącił się soczek, zobaczcie, mięciutki jest. I teraz będziemy taki szczaw nakładać do słoiczków. Teraz nakładamy do słoika. Układamy tak dosyć ciasno i tak, żeby nam centymetr było miejsca wolnego. Zobaczcie, tak to wygląda. I nakładamy drugi słoik. Pozostały sok wlejemy jeszcze do słoiczka. Teraz wytrzemy sobie ranty słoika suche przed zakręceniem. Oczywiście słoiki nakrętki mamy wyparzone. Teraz zakręcamy i będziemy pasteryzować 20 minut na wolnym ogniu od chwili zagotowania się wody. Pasteryzacji już nie będę nagrywać, bo każdy wie, jak pasteryzować słoiki. A chciałam się z Wami pożegnać. Jak zawsze zapraszam na ponowne filmiki, łapki w górę, jak się podobało. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. Na razie, cześć.